Witaj. W dzisiejszej praktyce zajmiemy się przygotowaniem ciała do wygięć. Wygięcia w tył to trudna praca i wymaga dobrej techniki, dobrego przygotowania ciała. Jeżeli chcesz wchodzić do pozycji wymagającej również otwarcia barków, takiej jak syrenka czy most, to oprócz tej praktyki zajrzyj również na nagranie dotyczące świadomości i mobilności w obręczy barkowej. Razem da Ci to kompletne przygotowanie do trudnych wygięć w tył. A teraz zaczynamy. Stań proszę na początku maty, na szerokość bioder, stopy ustaw jednocześnie równolegle do siebie. Przyjmij pozycję Tadasany. Ręce kciukami na zewnątrz, dociśnięte stopy rozrywają matę na boki. To da Ci ustawienie naturalnych krzywizn kręgosłupa i prawidłową pozycję miednicy, barków i głowy. Daj sobie kilka oddechów w tej pozycji. Poczuj swoje ciało, jakie ono dzisiaj jest. Połącz proszę dłonie, opuszki palców i kciuki w odwróconą piramidę przy pępku. Łokcie przyciągnij do ciała. Całe ciało jest aktywne, zadrzyj palce stóp i jeszcze mocniej wciśnij je w matę. Rozrywaj matę na boki i przy kolejnym wdechu bokiem unieś ręce nad głowę. Opuść ręce ponownie do odwróconej piramidy przy pępku, łokcie bliżej ciała, na wydechu przenieś ciężar ciała na pięty, wypchnij biodra do przodu i mostek unieś. Brodę zostaw przy szyi. Nie wymagaj od siebie mocnego wygięcia. Rozpoczynamy rozgrzewkę. Przyciągnij pępek do kręgosłupa i na wdechu wróć do centrum. Z kolejnym wydechem wypchnij biodra w tył, zginając się w biodrach, ugnij kolana i wykonaj luźny skłon z odłożeniem opuszków palców na ziemię. Następnie z wydechem Przepraszam, z wdechem wydłuż kręgosłup, rozszerzaj łokcie. Otwierając klatkę piersiową, spójrz przed siebie, wydłuż plecy. Z kolejnym wydechem przejdź do przysiadu, rękoma sięgnij przed siebie. Nie musisz wchodzić do pełnego, głębokiego przysiadu, wystarczy Utkatasana lub przysiad na uniesionych piętach, na palcach stóp. Wybierz proszę swoją wersję. Z kolejnym wydechem pogłęb skłon. I teraz spokojnie, powoli na wdechu przejdź do pozycji psa z głową w dół z uniesionymi piętami i na wydechu opuść pięty. Mocna, otwarta klatka piersiowa. Pępek do kręgosłupa, oddech do dolnych żeber. I teraz w zależności od stanu ciała albo przejdź do klęku podpartego i powoli, ostrożnie prawa noga do przodu, albo bezpośrednio z psa z głową w dół postaw stopę między dłonie. Tylna stopa zostaje zadarta, czyli pięta jest w górze. Na wydechu ręce na biodra, ciało w górę. Na wdechu unieś przodem ręce do góry, kciuki w tył. Proste łokcie, wyciągnięte ręce. Tylna noga silna, aktywna. Wciskasz stopę w matę i wypychasz biodro do przodu, ale prostujesz kolano. Damy sobie tutaj jeszcze dwa oddechy. Niech oddech sięga do dolnych żeber i z każdym wydechem próbuj bardziej biodro do przodu, ręce bardziej do tyłu. Pilnuj kolana z przodu, stopa jest wciśnięta w matę. I teraz z wydechem ręce idą na ziemię i pies z głową w dół. Przejdź do dłoni, do luźnego skłonu brzuch na udach, opuszki palców na macie i z wdechem wydłuż kręgosłup, ciężar ciała na przodach stóp. Z wydechem przysiad. Znowu Twoja wersja, może to być Utkatasana. Daj ręce do przodu i z kolejnym wdechem wciśnij stopy w matę i jednym ruchem wyjdź do wyprostu z uniesionymi rękoma.
I z wydechem ręce wracają do pępka, do pozycji piramidy. Łokcie blisko ciała, stopy aktywne rozrywają matę na boki. Z kolejnym wdechem bokiem unieś ręce. Odwrócona piramida, łokcie blisko ciała, z wydechem podwinięta miednica, biodra chcą iść w przód, a mostek w górę. Broda zostaje przy szyi, łokcie przy ciele, otwarte serce. Ciężar ciała napięty, biodra w przód i pępek do kręgosłupa na wdechu, powrót do centrum. I z wydechem skłon, wypchnij biodra w tył. Ciężar ciała na przody stóp. Opuszki palców na matę, rozszerzone łokcie. Na wydechu przysiad lub utkatasana. Ponownie skłon. I prawa noga do tyłu, wykrok. Na wydechu ręce idą na biodra, ciało w górę. Na wdechu unieś przodem ręce. Proste w łokciach. Pchaj biodro do przodu. Mocny fundament rozgrzeje nogi i podwinięta miednica przygotuje Cię do wygięć. Kolce biodrowe próbują patrzeć na twarz. Mocna, aktywna noga. I z wydechem opuść ciało. Pies z głową w dół, wycofaj lewą nogę. Unieś pięty w górę i na wydechu opuść. Spójrz między dłonie, podejdź do dłoni. Pół wyprost, odpychaj się opuszkami palców od maty, brzuch przy udach i z wydechem przysiad. Ręce do przodu. Wciśnij stopy w matę, wejdź w górę, unieś ręce. I wydech.
Powtórz tę sekwencję tak dużo, aż poczujesz, że Twoje ciało jest naprawdę rozgrzane. Możesz wprowadzać różne wariacje dla rąk. Możesz wypychać splecione ręce. Możesz również koszyczek mieć z tyłu i ściągać je mocno w dół i oddalać od pośladków. Im więcej wariacji, tym lepiej przygotowane barki. Dziękuję Ci za uwagę. Udanej praktyki.